Robimy dzisiaj pierniki.
Święty Mikołaju, patronie nasz.
Bardzo dziękujemy panu Mikołajowi. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu.
O panie, co ja bym bez tych ochotniczych straży pożarnych zrobił? Nigdzie bym nie dojechał. Witajcie, dobrzy ludzie.
Przybył Mikołaj.
Ciszej tam! On jeździ i tu pomaga.
Szerokiej drogi.
A to znowu ty. Witamy, witamy.
Tacie jedzenie.
Tysiąc lat mam. Śmiało, śmiało. Zostań ta z brzegiem.
Tu święty Mikołaj jedzie do cieszenia.
Witajcie, dobrzy ludzie.
To jesteś ty.
To był grzeczny, podchodzi. Pan mi wyglądasz na sołtysa tej wsi. O, do widzenia. Dzień dobry, drogie dzieci. To jest elf Andrzej. Dzień dobry, uwaga, stop.
Pa, pa! Ho, ho, ho! Czy tu są grzeczne dzieci? Nie hucinie? Druh Andrzej zaoferował pomoc. Pa, pa!
Witajcie, kochane dzieci.
Widzimy się za rok o osiemnastej. Do usłyszenia.
Wszystkim mieszkańcom gminy Chmielno oraz szanownym gościom z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku składamy najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, pogody ducha, dużo zdrowia, odporności, świąt spędzonych w rodzinnym gronie, z dala od troski kłopotów oraz spełnienia marzeń i wszystkich planów w nowym, nadchodzącym roku. Życzą wójt gminy Chmielno z pracownikami.
I co, tak sobie czekacie? Jakie dobre uczynki w tym roku zrobiliście? Tylko uwaga, żeby nie ugryzło coś w rękę. Żartowałem. Jak się nazywa mój renifer?
Rudolf! Rudolf! Rudolf!
Koniec.
Zygmunt, skąd do was przyjechałem? Uwaga, odpowiedź z Reskowa.
Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.